No i kolejny przeciwnik. Kolejny raz mamy czarne. Kolejny raz zostało zagrane przeciwko nam posunięcie D4. W poprzedniej partii zagrałem D5, żeby walczyć pionem o centrum. Tym razem zagram skoczkiem na F6. Zobaczcie, dalej walczę o centrum. No i wręcz ciekawie, ponieważ przeciwnik zdecydował się na zagranie kolejnym pionem do centrum, ale ja go mogę zbić. No i mamy piona przewagi. No i teraz przeciwnik zaatakował nam figurę. Kiedy jesteśmy zaatakowani, zagrożeni, jak zwał, tak zwał, zawsze rozważamy trzy opcje. Uciec, zbić, obronić. To są takie podstawowe rzeczy. No jeżeli miałbym uciec tym skoczkiem, to mogę oczywiście wrócić nim na pole F6 i nic strasznego się nie dzieje. Jeżeli miałbym coś zbić, no to co najwyżej piona na polu F2, żeby wyciągnąć jego króla do gry, ale no to jest jednak oddanie figury. Nie chcemy oddawać figury, jeżeli nie mamy możliwości agresywnego ataku na przeciwnika. A takiej możliwości tutaj oczywiście nie mamy, bo nie mamy wyprowadzonych figur do gry, ani nie przejęliśmy kontroli w centrum. No i kolejna rzecz, obronić. Jak obronić? No, może pionem do centrum. Ja zdecyduję się na obronę, na wsparcie tego skoczka. Dlaczego? Bo po pierwsze, walczę pionem o centrum. Po drugie, umożliwiam wyprowadzenie mojego gońca do gry. Po trzecie, jeżeli przeciwnik zbije, a ja odbiłbym moim pionem, uaktywniłby się troszeczkę mój hetman. No przeciwnik dał szacha. Dzień dobry, Marku. Taki szach gońcem, moi drodzy, to jest strata czasu. Raz już się tym gońcem ruszył przeciwnik. Teraz rusza się drugi raz, a my go jeszcze zaatakujemy pionem, tworząc mini łańcuch pionowy. Atakujemy oczywiście tego gońca i zmuszamy go do tego, żeby ruszył się nim już trzeci raz. Bardzo dużo zasad debiutowych łamie nasz przeciwnik, a przede wszystkim łamie jedną istotną zasadę. Nie ruszaj się tą samą bierką w debiucie więcej niż jeden raz, bez wyraźnej przyczyny, konieczności lub zysku. Ale nie ruszył się gońcem. Postanowił zaatakować naszego skoczka. No i teraz, przyjaciele, matematycznie policzmy sytuację. Jeżeli zbijemy jego gońca, on zbije naszego skoczka, my zbijemy piona i zdobędziemy piona. Na pewno źle na tym nie wychodzimy. Ale zawsze szukamy czegoś lepszego. Może jakiś motywu. Może jakiś szach. Wow. No i zastanówmy się, co ten szach nam daje. Przede wszystkim ten szach robi widełki.
Teraz, jeżeli przeciwnik po szachu hetmanem na A5 zdecyduje się zasłonić czy to skoczkiem na C3, czy to gońcem na D2, czy o zgrozo hetmanem na D2, my będziemy mogli usunąć naszego skoczka spod zbicia, zbijając którąś z tych bierek. A potem spokojnie będziemy mogli zbić hetmanem piona na polu B5. Oczywiście, jeżeli damy szacha, przeciwnik może również uciec królem, bądź zasłonić się pionem. Ale, kiedy my biliśmy tego gońca, dwoiliśmy sobie niepotrzebnie piony. A po co? Po co odciągać naszego piona od centrum? Zawsze staramy się grać jak najbliżej centrum. Wręcz gdy nawet piony są zdwojone w centrum, to nie jest nic strasznego. Dlatego gramy hetman A5, robiąc motyw widełek. Czekamy teraz, jak zagra nasz przeciwnik. Moim zdaniem najlepszym posunięciem byłoby posunięcie C3, ale przeciwnik wpada w naszą pułapeczkę. Jeszcze raz, na czym polega pułapka? Chcemy zbić gońca na B5, ale przeciwnik wtedy może zbić naszego skoczka. Więc wykonujemy wtrącone posunięcie. Najpierw zbijamy skoczkiem jego gońca na polu D2 i teraz, gdy on odbije czy skoczkiem, czy hetmanem skoczka, my możemy bez żalu zbić gońca. Dzięki temu zdobyliśmy figurę przewagi. Jak wiecie, przyjaciele, figury mają swoją wartościowość. Pion jest wart około 1 punkta, skoczek jest wart około 3 punktów, goniec jest troszeczkę lepszy od skoczka, więc jest wart tak 3,5 punkta, wieża jest warta 5 punktów, a hetman jest wart punktów 9. Jakby zagrał skoczkiem na C3, no to byśmy zbili skoczkiem na C3, przyjacielu, to tłumaczyłem. No i proszę, przeciwnik kolejny raz rusza do ataku. Nie jesteśmy może jakoś super rozwinięci. Nie mamy zabezpieczonego króla, czyli nie mamy zrobionej roszady. Nie mamy nawet wyprowadzonego piona do centrum, ale przeciwnik stawia nam proste dylematy. Zaatakował nam hetmana. No i co możemy zrobić, jeżeli widzimy, że jest groźba zbicia? Powtórzmy jeszcze raz. Możemy zbić, uciec lub obronić. No ewidentnie tutaj nie damy zbić sobie hetmana, więc pozostaje nam uciec albo zbić. No i teraz co możemy zbić? Moi drodzy, żeby wyjść z szachowego podziemia, musicie naprawdę najbardziej skupić się na tym, co możecie zbijać. Zazwyczaj jest tak, że widzicie jedną opcję, tak jak na przykład w tym przypadku, o no przecież pion bije C4, no co tu liczyć? Ale ja mogę również zbić hetmanem na B2. A gdy zbiję hetmanem na B2, hetman będzie jeszcze atakował piona na polu D4.
Natomiast jeżeli po prostu zbiję na C4, hetman dalej zagraża zbiciem, ale odciągamy troszeczkę piona od centrum. Dlatego ja zdecyduję się na zbicie piona na B2, ponieważ walka o centrum jest o wiele ważniejsza. No i proszę, nasz przeciwnik wymyślił niesamowity pomysł. Wycofał skoczka na pole B1, czyli obronił piona na D4. Tym samym jednak nie ma już komunikacji pomiędzy hetmanem a wieżą, więc podstawił wieżę. Natomiast chciałbym Wam pokazać, że czy mamy ELO 100, czy mamy ELO 500, czy mamy ELO 5000, możemy stosować się do logicznej gry w szachy. No i zobaczmy, co się teraz stało. Przeciwnik zbił nam piona w centrum. Centrum jest bardzo ważne, więc odbijamy tego piona. Zwolniło się w ten sposób pole dla naszego skoczka. No i zobaczmy, świetnie tutaj zaatakował nas przeciwnik. Taki cicha taka groźba. Ale my możemy wyprowadzać figurki do gry. Oczywiście wyprowadzenie skoczka na pole C6 daje nam motyw przesłony. Nie będzie groźby zbicia naszego gońca, ale zobaczmy, teraz mamy tutaj bardzo przyjemne związanie. Skoczek nie może się ruszyć nigdzie, bo przeciwnik straci hetmana. No więc połączmy przyjemne z pożytecznym. Obrońmy naszego gońca, jednocześnie atakując skoczka. Myślę, że każdy z Was doskonale widzi to wspaniałe posunięcie. Goniec F5. No i w tym momencie niestety debiut się zakończył. Nie mamy możliwości zrobienia ciekawych rzeczy związanych z nauką gry w debiucie, ale mamy ogromną przewagę materialną. Zdobywamy skoczka, upraszczamy pozycję i z ogromną przewagą materialną wygrywamy tę partię. Wow! No przeciwnik tutaj mnie zszokował, podstawił hetmana, więc uproszczenie zakończyło się zdobyciem kolejnej figury i to hetmana. Ale na tym elo nie ma co się śmiać. Uczą się zawodnicy, my też się uczymy. No i przeciwnik się poddał. GG!